Gdy w 2000 roku do zasobów Nadleśnictwa Okonek wróciły tereny użytkowane przez 45 lat przez wojsko, nikt się nie spodziewał, że ziemia ta kryje skarb. Teren poddano rozminowaniu w ramach programu rekultywacji terenów popoligonowych i podczas prac znaleziono gliniane naczynie z niezwykłą zawartością. Kryło ono 12 brązowych, doskonale zachowanych ozdób z przełomu IX i VIII wieku przed naszą erą. Jest to pierwszy taki przypadek na terenie Nadleśnictwa Okonek.
Z tego, co wiem, z tego, co informowali mnie specjaliści czy archeolodzy, jest to tak zwane znalezisko bez kontekstu, czyli znalezisko pojedyncze, które no, wystąpiło podczas tego projektu. Niemniej jednak nie ma i na razie nie było i w tej chwili też raczej nie ma żadnych prognoz, że coś takiego więcej u nas znajdziemy.
Informacja o skarbie obiegła także ogólnopolskie media, co stało się doskonałą promocją dla gminy.
Nie ukrywamy, że bardzo się cieszymy, że dostaliśmy taką wiadomość o odkryciu takiego skarbu na terenie gminy. Mamy nadzieję, że konserwator zabytków, który przejął w tym momencie pieczę nad tym znaleziskiem, zrobi wszystko, aby jakby w naszym Muzeum Pilskim było to znalezisko.
To, gdzie trafi skarb, jeszcze nie jest przesądzone. Pracownicy okoneckiego nadleśnictwa liczą na to, że trafi do muzeum, gdzie zostanie wyeksponowany i to możliwie jak najbliżej miejsca znalezienia.